Teraz?
Jak <laughs> Pobudeczka, kochana, za 17 minut godzina 8.
Antonio Banderas. Niekryty krytyk w Radiu Z. Pobudeczka.
Powiedzcie mi, wiecie, że Beckham ma własnego bloga? Nie, nie chodzi o tego piłkarza i nie, nie chodzi o byłą spajsetkę Victorię Beckham. To by było za proste. Własnego bloga ma córka Davida i Victorii, czyli Harper Beckham. Dziewczynka jest uznawana za ikonę stylu, a niedawno znalazła się nawet na liście najlepiej ubranych kobiet. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że światowa córka Beckhamów ma dopiero 7 miesięcy. Córka Beckhamów ma bloga w wieku 7 miesięcy? O czym może pisać dziecko, które po pierwsze nie potrafi pisać, a po drugie nawet gdyby potrafiło złożyć podmiot z orzeczeniem i dopełnieniem, to jak wyglądałby wpis na takim blogu? Słuchajcie, czytelnicy, zrobiłam bardzo rzadką kubkę. Dzisiaj pośliniłam się bardziej niż zwykle. A może dajcie mi cycka, bo mnie suszy po wczorajszej imprezie. Świat zmierza w kierunku, którego nie potrafi ani przewidzieć, ani zrozumieć. Tak czy siak pamiętajcie, że dla dziecka XXI wieku założenie bloga jest tak samo ważne jak założenie pampersa. Miłego dnia życzę. Maciej Frączyk, król niekrytyk.
Niekryty krytyk w Radiu Z.